Siema, z tej strony Wojtek, a to kolejny film z Dragon Ball Z DokkanBattle. W dzisiejszym odcinku, od razu na początku, fajna rzecz się stała, bo mamy niedzielę, więc nie bardzo się spodziewałem, ale jednak dali na kamienie za pierwsze miejsce. I bardzo fajnie, nagroda to jest 50 coinów z piątej rocznicy, 50 kluczy do store eventów, 5 platynowych statuetek, masa orbów, w sumie chyba 3000, w sumie nie 3000, 3018, 180 z każdego typu. No i tutaj mamy najfajniejszą rzecz, czyli 100 kamieni, akceptujemy wszystko. No i bardzo fajnie. I teraz przechodzimy sobie do tematu odcinka. Więc w tym odcinku zobaczymy, co potrafi zdokanowany Zamasu, który jest akurat z eventu, który dzięki temu, że piąta rocznica już była na wersji japońskiej, to już wiemy, że dokanuje do LR-ki, a potem jako pierwsza LR-kę dostaje EZA. Więc zobaczymy od razu, co tutaj robi. Time Traveler plus 2 i statystyki 40, na superce obniża defa, to takie średnie. I potem ma taki def plus 40, ki plus 1 za każdym atakiem, który oberwie, do 4 i robi dodatkowy atak, który ma szansę na to, żeby być superką, kiedy mierzy się z dwoma lub więcej przeciwnikami. Więc mówiąc szczerze, tak teoretycznie średnie wydaje się ta karta, ale jak patrzeć po statystykach, jako darmowa karta dostaje 5000 do statystyk, co od razu jest takim jakby spoilerem, że dokanuje do LR-ki. No i po dokanie jest o wiele lepszy, ale to jest materiał na inny film. Jest na tylu kategoriach: Realm of Gods, Time Travelers, Potara, Future Saga, Dragon Ball Seekers i Inhuman Deeds. No i będziemy go właśnie testować na teamie Potara, bo jest 70%, jest tutaj jakby znośna liczba supportów. Mamy tutaj Goku i Vegeta Super Saiyanów, którzy transformują się do Super Vegito. Mamy tutaj Vegito, który jest supportem, oczywiście Zamasu. Tutaj mamy West Supreme Kaia, która jest supportem dla Realm of Gods. Tutaj mamy Goku, który jest akurat fioletowy, więc akurat zmieścił się na teamie tym, więc daje... No i daje ziomkom wszystkim na rotacji supporta w sumie i jeszcze poniżej 50% HP jeszcze zwiększy, więc to będziemy chcieli sprawdzić akurat. No i na końcu wrzuciłem tak po prostu sobie na teamie Vegito Blue. Więc zobaczymy teraz sobie na evencie jednym. Przechodzimy do eventu. Więc jesteśmy sobie na Fighting Legend Goku, jak już mówiłem. No i teraz jest taka sprawa, o fajnie, w pierwszej rotacji jest akurat West Supreme Kai. Jest taka sprawa, że skoro to jest darmowa LR-ka, to można za darmo wyfarmić super atak do 20, ale jeszcze to jest bardziej skomplikowane, bo ma EZA, to znaczy, że trzeba mu dodatkową kartę, to znaczy, że trzeba 3 karty wyfarmić na poziom LR-ki.
Czyli dwie muszą być na super ataku 10, tak jak ta ma super atak 10, drugą trzeba tak samo farmić i trzecią, która ma super atak 5. No i potem wszystkie trzeba trzy zdokanować do LR-ki, a na końcu trzeba jedną dać do głównej karty akurat i ma super atak 20, a potem w parcie trzecim, jak będzie EZA, to trzeba trzecią kopię dać w tą główną i wtedy ma super atak 25. I zaraz zobaczmy, ile ma defa. 57 tysięcy, nie jest źle. I 180 tysięcy w ataku, spoko. No i tak właściwie to trzeba wyfarmić 29 kopii do 29 kopii, a medali tych pierwszych to trzeba wyfarmić 90, żeby tak cała trójka była na tym poziomie, czyli TUR-ki. A potem trzeba wyfarmić 150 medali do LR-ki i wtedy wszystkich można zdokanować. To ile walnie teraz? 920 tysięcy, nie jest źle tak właściwie. Bo w sumie można jeszcze wyfarmić dodatkowe 15 i wtedy zostawić kartę jako TOR-kę. Ale to, no, mówiąc szczerze, tylko dla tych, co chcą. Więc no, nie jest źle jak na razie, milion, milion tak po prostu. Więc teraz przejdziemy do rotacji, na której będzie Vegito, ten zielony na teamie. Na rotację bardziej i zobaczymy, co wtedy, ile walnie Zamasu. Więc mamy na rotacji Vegito, Zamasu i Supreme Kai. Myślę, czy... Nie zrobimy to w tej rundzie. Ile zada Zamasu o tak po prostu z supportem, bo to jest dodatkowe 35% atak i defa. I użyję Ashera, żeby nie umrzeć. Ale w następnej rundzie fajnie by było, gdybyśmy spadli poniżej 50% HP, bo wtedy na rotacji będzie akurat Goku, który poniżej 50% HP daje o milion, ponad milion i to już spoko. 700 tysięcy, dobra, nieważne, ale fajnie, że dużo bije Zamasu jeszcze przed byciem LR-ką. Więc teraz w sumie przejdziemy do ostatniej rundy, tam gdzie będzie Zamasu, Supreme Kai i Goku, ale poniżej 50% HP. No więc nastąpiła mała zmiana planów i zamiast Goku, który dawałby 50% supporta poniżej 50% HP, to wzięliśmy Bu, który od tak daje 50% HP, po prostu nie chciało mi się bawić już z tym, czy jestem poniżej HP, czy nie. Więc zobaczymy, ile ma Zamasu ataku w tej rundzie. I to w sumie będzie na tyle w tym filmie. I zobaczymy, ile teraz walnie. 1 200 000 prawie. Nie jest tak źle.
Nie oberwie w ogóle, w poprzedniej rundzie aktywowałem multum itemów 80 tysięcy. Aktywowałem multum itemów, żeby budował pasywkę, bo daje 50% defa i ataku tylko powyżej 80% HP. <laughs> I zadał 9% HP. No więc to by było wszystko w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Siema!